Siemano kochani, witam was wszystkich na moim kanale i w dzisiejszym odcinku, słuchajcie, próbujemy zrobić z wami kosę od 80 zł, tak, to już trzecia nasza próba. I zanim przejdziemy do odcinku, oczywiście w tym odcinku macie oto tego skina do wygrania i żeby wziąć udział w konkursie, musicie zaobserwować mój kanał, zostawić łapkę w górę i napisać komentarz. A jakie hasło macie wpisać w komentarzu, to to hasło podam wam w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca. I oczywiście wyniki tego konkursu będziecie mieli na moim Discordzie, link macie w opisie. I oczywiście też przypominam Wam o trwających konkursach na stronie csgo-skins. Wpłacając minimalną kwotę z moim kodem KARI, bierzecie udział w konkursach, a wpłacając 15 zł bierzecie udział automatycznie we wszystkich konkursach i do wygrania macie M4, rękawiczki i akacza simowe, więc zapraszam serdecznie. Dobra, słuchajcie. Nie wiem jeszcze dokładnie, co byśmy mogli tu zrobić. I jak to rozegrać, ale stawiałabym bardziej na te sticker case'y i chyba tak zrobimy. Spróbujemy pierwszą taką bitewkę zrobić. I weźmy jeszcze gold case. Pierwsza bitwa, słuchajcie, za 20,58 i lecimy oczywiście trybem standardowym na dwie osoby. I zobaczymy, co nam z tego wyjdzie, słuchajcie, bo za dużo kasy nie mamy, tak? Musimy jednak spróbować zrobić tą kosę i zobaczymy, czy nam się uda w ogóle zrobić jakikolwiek profit. Bo każdy pewnie wie, że to nie jest najłatwiejsze wyzwanie, po prostu zrobić kosę z 80 zł, nie? Dobra, no na razie, słuchajcie, jest dobrze. Jest dobrze, ale i tak, słuchajcie, no to nie jest duża różnica, nie? Między nami, więc... Żenua, po prostu żenua. Dobra. Okej. Jakbyśmy dali to na buście. 16 zł. Wiecie, ja też nie chcę, kurde, szybko stracić tą kasę, tak? Bo to nie o to chodzi, tylko chodzi o to, by zrobić jakikolwiek profit z tego. Dobra, lecimy. 4 skrzyneczki, koszt bitwy 16,80 i lecimy na buście. I po prostu zostaje nam się modlić, żeby nam wpadło coś fajnego. I oczywiście, żeby w ogóle wyjść na plus, tak? Żeby nam się zwróciła chociaż kwota kosztu tej bitwy.
Cudownie. Cudownie. Ekstra. 43,70 mamy. I co my możemy zrobić? Co my możemy zrobić? Powiedzcie mi. Underdog na 4 osoby? <gasps> Nie zdążyłam dołączyć. Kurde. Kurde. Dobra, ale też właśnie możemy spróbować zagrać trybem Underdog właśnie. Właśnie Underdog i dwie osoby chyba zostawimy. Ale czy lecieć dalej sticker case'y, czy coś innego? Kurde. To jest dobre pytanie, bo za dużo kasy nie mamy i nie możemy ich tak rozrzucać, no wiecie, lewo, prawo, ale kurde, dobra, niech wleci USP case. Niech wlecą dwie skrzyneczki na buście. Kurde, to znowu 16 zł, to już, o Boże, prawie połowa kasy. I co, i chcemy lecieć underdog? No chcemy, no co? Underdog dwie osoby, 16,76 koszt bitwy i po prostu trzymamy kciuki, żeby nasz przeciwnik wydropił coś fajnego. Czy to są jakieś jaja? Znowu to jest to samo, co mówię, kurde, na każdym odcinku. Jak ja mam wygrywać, to ja nie wygrywam. Jak mam przegrywać, to wygrywam. No Jezus, po prostu. Zostało 27 zł, tak a propos. Dobra, będziemy po prostu robić jakieś takie byle jakie bitwy, bo no słuchajcie, trzeba tu coś... Aha, i tam też przewaliliśmy, ja pierdolę, nie wierzę w to. Ja nie wierzę w to po prostu. Robimy sami w takim razie. Dajemy jeszcze jedną próbę stickerboxom, case'om. I jeszcze bym dorzuciła jakąś skrzyneczkę. Kurde, i lecimy na trybie standardowym, wiecie co, bo to naprawdę. USP case bierzemy. Bitwa 16,76. I próbujemy. O Jezus, no mieliśmy 80 zł, słuchajcie. Żenua. A w ogóle hasło, które macie pisać komentarze, to wpiszcie, może kiedyś się uda. Może kiedyś się uda. Po prostu. Bo ja nie odpuszczę, słuchajcie, będziemy próbować i ja nie odpuszczę. Dobra, wygraliśmy, ale się nie zwróciło po prostu.
No ale dobra, dobra. Jakaś część nam się zwróciła, tak? Cieszmy się z tego. Cieszmy się z tego, co mamy. Naprawdę. Dobra, mi się wydaje, po prostu robimy to, że lecimy all in, ale nie bierzemy na buście skrzynki, tylko bierzemy po prostu normalny. Mamy 16, 97, 8 skrzynek, słuchajcie, 16,80 koszt bitwy, dwie osoby, tryb standardowy i zobaczymy. Ponoć all in zawsze działa, ale chyba nie w moim przypadku. No i zaraz po prostu się upewnimy w tym, bo ja już naprawdę milczę. Na razie milczę po prostu. Bo ja naprawdę nie wiem, co się dzieje z tymi bitwami. Dlaczego ja nie mam farta po prostu do takich rzeczy. Co jest? Jeszcze mamy 4 skrzynki. Wiecie, ja się nie cieszę, bo tu chwila, moment i po prostu wszystko może się odwrócić do góry nogami, więc po prostu czekamy na wynik. Po prostu czekamy, słuchajcie. I tyle. Co tu się odwaliło, przepraszam bardzo? Ja miałam to wygrać. Co tu się odwaliło? Ja się pytam. Jezus, no słuchajcie, tym razem znowu mi się nie udało, ale tak jak powiedziałam, ja nie odpuszczę i będziemy z wami próbować po prostu za każdym razem, za każdym razem, cały czas będziemy próbować od różnych kwot i ja wam dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. No mówię, niestety nam się nie udało, ale wierzę, że ten dzień nadejdzie, tak? I pamiętajcie o pozostawieniu obserwacji, łapki w górę i oczywiście nie zapomnijcie wpisać hasło w komentarzach i pa!